To żona najbogatszego prezydenta w historii, 54-letnia Melania Trump. Podbiła cały świat swoim stylem. Przyszła pierwsza dama rzuciła studia i zaczęła karierę modelki. Punktem zwrotnym w jej życiu była impreza z okazji Tygodnia Mody, kiedy w wieku 28 lat poznała 52-letniego Donalda Trumpa. Poprosił Melanię o numer telefonu, ale ona odmówiła, zgadzając się jednak wziąć numer samego Trumpa. Tydzień później zadzwoniła do niego i zgodziła się na randkę. 5 lat później pobrali się. Rok później urodził się ich syn Baron. Melania jest nie tylko dwukrotną pierwszą damą, ale także najmodniejszą kobietą, jaka kiedykolwiek pojawiła się w Białym Domu. A majątek jej męża, Donalda Trumpa, osiągnął 90 miliardów dolarów. Jeśli nie śledzisz naszego kanału Factimals, prawdopodobnie nigdy więcej nas nie zobaczysz. Ale jeśli jesteście subskrybentami, gratuluję. Codziennie rozwijacie się intelektualnie.